Bitcoin utrzymuje się w okolicach stu trzech tysięcy dolarów, a cały rynek dalej zastanawia się, czy mamy szansę na ogromny rajd w okolice stu trzydziestu tysięcy dolarów, czy może cały ten ruch to tylko pułapka na byki. Jak zwykle większość inwestorów jest w błędzie, więc razem przeanalizujemy, co może wydarzyć się w najbliższych tygodniach. Na początku od razu zaznaczę, że warto, żebyście zostali do końca tego materiału, bo w tym filmie tak ekspresowo przeanalizuję dla was wszystkie najważniejsze wykresy, jeżeli chodzi o Ethereum, jeżeli chodzi o altcoiny, dominację Bitcoina, cały przekrój rynku, a jak sami wiecie, ostatnie analizy naprawdę bardzo fajnie się sprawdzają, no bo niestety większość jak zwykle była w błędzie. Przykładowo polscy influencerzy, na pewno wiecie którzy, jeżeli śledzicie polską scenę jeszcze dwa miesiące, miesiąc temu, mówili, że to koniec hossy, że oni już odchodzą od rynku, a tu proszę, teraz jest im głupio i zaczynają nagrywać filmy, że o jednak nie, bo oni tutaj coś innego mieli na myśli i no wiecie, o co chodzi. My już w lutym i w marcu mówiliśmy wam, że dołek może być na poziomie siedemdziesięciu czterech tysięcy dolarów i stąd będziemy longować, co się bardzo fajnie sprawdziło i tego longa, jeżeli ktoś brał z nami tą pozycję, radzę jeszcze przetrzymać. Tak samo jeżeli chodzi o Ethereum, jak byliśmy na tym poziomie tysiąc osiemset, ja wam rysowałem, że minimum target dla Ethereum, nawet jeżeli ten ruch będzie pułapką, nawet jeżeli to będzie dead cat bounce i zejdziemy w bessę, no to minimum te dwa tysiące osiemset, trzy tysiące powinno zostać zaliczone. No i też wstawię wam jakiegoś screena na potwierdzenie moich słów dla wszystkich nowych widzów, że faktycznie coś takiego dla was rysowaliśmy i to się właśnie realizuje. Ale do Ethereum przejdziemy sobie zaraz, najpierw porozmawiajmy o Bitcoinie, więc słuchajcie, jeszcze zanim na dobre zaczniemy, gorąco zachęcam, żebyście zasubskrybowali nasz kanał, bo dziewięćdziesiąt procent oglądających ten film nas nie subskrybuje, a myślę, że warto po prostu, żebyście byli na bieżąco z naszymi analizami. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, żeby algorytm popchał to trochę wyżej i dołączcie do naszego Telegrama, bo tam ostatnio przykładowo wrzuciliśmy wam pełny portfel altcoinów, w którym już pierwsze pozycje zaliczyły naprawdę bardzo, bardzo duże wzrosty, co też wam później pokażę. No dobra, jeżeli chodzi już stricte o Bitcoina, no to słuchajcie, mimo że rynek jest cały czas bardzo byczy, o czym wam powtarzam już tak naprawdę od miesiąca, zobaczcie, od dołka mamy no już ponad miesiąc wzrostów, bo to będzie trzydzieści siedem dni po prostu jednej wielkiej pompy, więc w końcu jakaś korekta lokalnie nie musi, oczywiście nie musi nadejść jakaś większa korekta, ponieważ rynek jest bardzo byczy i nie możemy po prostu na siłę wymuszać, że zaraz tu będą spadki. Jednak rekordowo zaczniemy od takiego najgorszego scenariusza, który rysowałem wam w poprzednim filmie. Gdyby teraz giełda tradycyjna, do której później przejdziemy, posypała się jakoś mocniej, czy byłyby jakieś słabsze newsy, rekordowo możemy pójść nawet w okolice osiemdziesięciu ośmiu tysięcy, przetestować cały value area low naszego range tej hossy i przetestować ten kluczowy poziom, po którym zmieniliśmy trend na wzrostowy, czyli osiemdziesiąt osiem tysięcy i potencjalnie stąd moglibyśmy mieć dalszą po prostu kontynuację hossy. Jednak tak jak wam powiedziałem, to jest zdecydowanie najmniej prawdopodobny scenariusz, więc nie będę się na nim skupiał. Opowiadałem wam o nim w poprzednim filmie, ale zdecydowanie bardziej prawdopodobnym scenariuszem jest lokalna korekta po przetestowanie dziennego fair value gapa i przy okazji point of control całego naszego range z tej hossy. No i byłaby to korekta rzędu około pięciu procent z tego miejsca, więc byłby to na pewno bardzo fajny moment, żeby dołożyć do altcoinów, czy też tak jak wam tu napisałem, zapiąć jakiegoś fajnego longa na Bitcoinie. Na pewno jeżeli my będziemy wchodzić w tego longa, o którym teraz wam opowiadam, no to wrzucimy informację na Telegrama, więc gorąco zachęcam, żebyście tam dołączyli. Link w opisie pod tym filmem na samej górze, więc zdecydowanie obecnie faworyzuję taki scenariusz, że tutaj po prostu możemy dostać jakąś korektę, zejście w okolice tego boksa, nie wiadomo, gdzie dokładnie ta cena się zatrzyma, ale obstawiam, że gdzieś w tym boksie byśmy mieli po prostu stop, jakąś tam reakumulację i wyjście po prostu w dalszą ekspansję, w dalszą hossę i wtedy już atak na nasze poprzednie all time high. Jednak generalnie cały rynek jest byczy i raczej kierunek cały czas jest wzrostowy, więc naprawdę nie ma co na siłę wymuszać nawet takiej, wydawałoby się, że niedużej korekty, bo równie dobrze z tego miejsca możemy lecieć bokiem w tym range, w którym się znajdujemy i w pewnym momencie po prostu wystrzelić. Jeżeli chodzi o konkretne poziomy cenowe, no to mamy tak naprawdę te dwie główne strefy i jeżeli wyjdziemy na stałe poza jedną czy drugą strefę i zaczniemy zamykać świece czterogodzinowe poza tymi strefami, no to potwierdzimy krótkoterminowy kierunek ruchu. Jeżeli chodzi o kierunek południowy, jest to nasze value area low całego tego lokalnego range, który mamy od ósmego maja i poziom stu czterech tysięcy trzystu dolarów, po którego przybiciu możemy dostać ekspansję i atak nawet na all time high, więc też warto, żebyście obserwowali po prostu dla siebie te dwa poziomy. A jeżeli chodzi o takie szersze spojrzenie, no to słuchajcie, ta korekta wydaje się być jednak bardziej prawdopodobna z racji na to, że zobaczcie, na dziennym interwale dostaliśmy właśnie dywergencję na momentum i tutaj czerwoną kropkę, która no, jak sami widzicie, w przeszłości miała całkiem niezłą skuteczność w połączeniu z dywergencją, bo, przykład, bo przykładowo taka konfiguracja no wyznaczyła nam tutaj szczyt w styczniu, jednak absolutnie ja nie mówię teraz, że to jest już koniec tego ruchu i teraz lecimy do piekła, no bo moim zdaniem cały czas jednak jest kierunek wzrostowy, już się powtórzę kolejny raz, i albo po prostu odbijemy się tu z naszego point of control, a rekordowo takim prawdziwym psikusem dla całego rynku i szczególnie dla uliczniaków byłoby zejście do naszego value area low całego range, czyli tych osiemdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów, no bo słuchajcie, tak naprawdę teraz nikt się tego nie spodziewa, a jest to jak najbardziej możliwe. Oczywiście, tak jak wam powiedziałem, mało prawdopodobne, jednak patrząc na tą dzienną dywergencję, no mi się wydaje, że tutaj lekka korekta jak najbardziej jest w grze, bo też umówmy się, dla dalszych wzrostów to by było po prostu zdrowe, gdybyśmy się zreakumowali, zrobili jakąś korektę, no bo nie chcemy iść za szybko w linii prostej, no bo wtedy pewnego dnia po prostu się obudzimy, zerkniemy w telefon na giełdę i dostaniemy jakiegoś flash crasha na dziesięć procent, no bo po dużych wzrostach po prostu tak to się kończy, a zdecydowanie chcemy tego uniknąć, wolimy po prostu stabilny przyrost, czyli impuls i akumulacja i tak dalej. Oczywiście większe Typu tygodniowy czy dwutygodniowy dalej wyglądają bardzo dobrze. Mamy tutaj jeszcze dużo, dużo miejsca na wzrosty, co też zdecydowanie utwierdza nas w przekonaniu, że po prostu ta hossa jeszcze może być kontynuowana z tego miejsca. I dopiero tutaj podkreślimy szczyt hossy, robiąc dywergencję spadkową względem ostatniego szczytu. A jeżeli chodzi o target wzrostów, no to wiecie, że z mierzenia Fibonacciego wypada idealnie poziom między sto dwadzieścia a sto trzydzieści tysięcy dolarów i jest to taki konserwatywny pomiar, jak i również globalna płynność też wskazuje na tę strefę, więc jak najbardziej warto obserwować po prostu, czy w tej okolicy nie podkreślimy jakiegoś mocniejszego szczytu. Jednak to jest melodia przyszłości, będziemy to analizować dla was na bieżąco. No i dobra, przejdźmy sobie do giełdy tradycyjnej, do S P X-a, który jest kluczowy, absolutnie kluczowy, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, no bo jak sami wiecie, spadki na giełdzie tradycyjnej bardzo mocno napędziły po prostu korektę na szerokim rynku kryptowalut. No po prostu rynek krypto jest w dużej mierze skorelowany z giełdą tradycyjną, która obecnie też wygląda naprawdę bardzo dobrze. Jak sami wiecie, Donald Trump się tam dogadał z tymi Chinami w sprawie tych ceł, więc jak na razie te widmo wielkiej wojny handlowej, po prostu pełnoskalowej, trwającej tam powiedzmy ileś lat, na razie odchodzi na dalszy plan. Zobaczymy, czy nie wrócą do tego tematu, miejmy nadzieję, że nie. I jak na razie widać po giełdzie tradycyjnej, że ten apetyt na ryzyko zdecydowanie wraca, ludzie chętniej wracają do stolików. Jednak tu jest podobna sytuacja jak na Bitcoinie, no zaliczyliśmy naprawdę bardzo duży przyrost od dołka i po prostu nie możemy być zdziwieni, jak dostaniemy lokalną korektę, no bo zobaczcie tutaj od siódmego kwietnia, czyli w miesiąc z hakiem, zaliczyliśmy wzrost rzędu dwudziestu kilku procent na S and P pięćset, a jeżeli chodzi o giełdę tradycyjną, taki duży przyrost, no nie zdarza się codziennie, umówmy się, oczywiście wystąpił on pod bardzo dużej korekcie. Swoją drogą cofnijcie się do naszych filmów sprzed miesiąca, jak byliśmy w tych okolicach, mówiliśmy wam, że tu możemy jak najbardziej zrobić dołek i mam nadzieję, że pamiętacie naszą analizę, w której mówiliśmy, że jak utrzymamy all time high z poprzedniej hossy, i no to jak najbardziej będzie to zwykła korekta i S and P pięćset prawdopodobnie poleci po nowe all time high. No jak sami widzicie, dokładnie to się dzieje. Czy przebijemy tutaj nowe all time high? Nie wiem, ale wygląda to naprawdę obiecująco. Spójrzcie sobie na nasze tygodniowe momentum, bo zobaczcie, tak nisko, jeżeli chodzi o momentum, nie byliśmy tak naprawdę od listopada dwudziestego trzeciego roku, gdzie S and P kosztował cztery tysiące czterysta dolarów i tak naprawdę od tego momentu byliśmy w nieustannej hossie, no praktycznie przez rok i trzy miesiące. Zobaczymy, jak długo potrwają obecne wzrosty, ale jedno jest pewne, im dłużej będzie rosła giełda tradycyjna, tym dłużej będzie trwała hossa na rynku krypto, więc po prostu warto jest być tego świadomym, że rynki tradycyjne naprawdę obecnie wyglądają dobrze, no bo zobaczcie sobie na te dwutygodniowe momentum, na to, jak tutaj rośnie money flow na tym wykresie i to jest też jeden z głównych powodów, dlaczego jestem obecnie bardzo byczo nastawiony do rynku, po prostu mając takie struktury i patrząc na to, jak poprawia się globalna płynność, patrząc na fakt, że Donald Trump się dogaduje z Chinami i w ogóle z całym światem, jeżeli chodzi o te taryfy, no ciężko jest obecnie myśleć inaczej. Jednak tak jak wam powiedziałem, no lokalnie naprawdę nie zdziwcie się, jak dostaniemy tu kilka procent korekty, no bo oczywiście nic nie rośnie w linii prostej. No i dobra, jeżeli chodzi o Ethereum, no to słuchajcie, jestem bardzo dumny ze swojej analizy. Ja wam już tutaj mówiłem, że będziemy w tych okolicach, jak widzicie, to się sprawdza.
I słuchajcie, no Ethereum na ten moment wygląda naprawdę bardzo dobrze. Tu na początku tego rajdu bałem się, czy tego nie zgaszę od razu automatycznie. No ale tak naprawdę mamy już tydzień stabilnej pompy, więc perspektywy przed Ethereum są na ten moment całkiem niezłe, o ile pokonamy tą strefę trzech tysięcy dolarów. Jeżeli uda się wybić całą tą strefę i przetestować ją jako wsparcie, no to naprawdę będzie bardzo dobrze, jeżeli chodzi o Ethereum. I target w takim scenariuszu to będzie minimum te szczyty z grudnia, czyli te cztery tysiące sto dolarów, a w idealnym scenariuszu może i nawet all time high, ale nie wybiegajmy tak daleko w przyszłość. Obecnie jeżeli rynek tradycyjny i Bitcoin dowiozłyby jakąś większą korektę, no to dla mnie najbardziej realistycznym scenariuszem, jeżeli chodzi o Ethereum, będzie zejście po tego fair value gapa na poziom około dwa tysiące dwieście dolarów, czy rekordowo zejście nawet na poziom dwa tysiące dolarów i dopiero stąd dalszy rajd. Jednak patrząc na to, że rynek jest naprawdę całkiem byczy, no to nie spodziewam się aż tak dużej korekty. Absolutnie tutaj nie będę wymuszał jakichś głębszych korekt, więc ten poziom między dwa tysiące dwieście trzydzieści a dwa tysiące trzysta dolarów będzie jak najbardziej ciekawym miejscem na zajęcie jakiegoś longa na Ethereum. No zobaczcie, nawet sobie tu wrzucimy na wykres, żeby to sobie lepiej zwizualizować. No ta strefa naprawdę będzie bardzo ciekawa pod longi. Jeżeli my będziemy zajmować pozycję, no to na pewno wrzucimy to na nasz Telegram, więc po prostu gorąco zachęcam, żebyście tam dołączyli. Jeżeli chodzi o kapitalizację altcoinów, wykres, który dla was bardzo często omawiam, bo najlepiej on obrazuje po prostu sytuację szerokiego rynku altów. Na ten moment wygląda to całkiem nieźle, jednak analogicznie jak w przypadku Ethereum, naprawdę bullish to się zrobi dopiero jak, jak tutaj przebijemy tą ścianę w okolicy trzystu piętnastu miliardów kapitalizacji i dopiero po pokonaniu tego oporu i przetestowaniu go, no naprawdę będą fajne perspektywy, co najmniej żeby ściągnąć te grudniowe szczyty, a może i żeby zdjąć nawet all time high z poprzedniej hossy, absolutnie nie jest to wykluczone. Jednak na ten moment, jeżeli Bitcoin czy Ethereum dowiozą korektę, no to tutaj też możemy spodziewać się do spadku po najbliższego fair value gapa. Tutaj, jak sami widzicie, była naprawdę mocna ściana na tym poziomie około dwustu czterdziestu miliardów kapitalizacji. Mamy tu obecnie fair value gapa, więc byłaby to naprawdę sensowna korekta testująca strukturę wzrostową. I jeżeli zejdziemy do tego miejsca i tutaj będziemy mogli zidentyfikować rynek, no to będzie naprawdę idealne, idealne miejsce, żeby czy to kupić coś na spocie, czy zająć jakiegoś longa, bo wtedy prawdopodobnie na tym wykresie po prostu pójdziemy po test tej ściany fair value gapów, która cały czas nad nami wisi. Jeżeli chodzi o nasze momentum, no to też wygląda to naprawdę nieźle. Jedyne, co jest niepokojące, no to te spadające money flow, ale dopóki daily wygląda byczo, no to nie ma też się co tym tak szczególnie przejmować, no bo też przede wszystkim wszystko zależy tak naprawdę od Bitcoina. Jeżeli Bitcoin zacznie spadać, no to nawet najbardziej bycze struktury na altcoinach nie pomogą. Za to dwutygodniówka wygląda zdecydowanie lepiej od tygodniówki, no i po prostu jest obiecująco na ten moment, a dominacja Bitcoina naprawdę zaczyna bardzo fajnie wyglądać pod jakiś większy alt season na rynku. Zobaczymy, jeżeli tutaj Bitcoin by dowiózł lokalną korektę, no to też patrząc na momentum na tej dominacji, która tutaj niedługo powinna zrobić dołek na dziennym interwale, no to możemy się spodziewać jakiegoś odreagowania i miejmy nadzieję dalszej dystrybucji na tym wykresie. I będąc szczerym, to jest najbardziej prawdopodobny scenariusz. Tak jak już wam powiedziałem, przebicie tego poziomu sześćdziesiąt procent na dominacji będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo pozytywne dla altcoinów i naprawdę będziemy mieli szansę nawet, żeby zdjąć te dołki z grudnia. I jeżeli taki scenariusz by nam się wyrysował, no to naprawdę alt season będzie co najmniej bardzo przyjemny. Zobaczcie, a tu jest portfel, który podaliśmy wam w poprzednim filmie i na Telegramie i zobaczcie, mimo że przez ostatnie dwadzieścia cztery godziny są srogie minusy, bo tu jest minus trzynaście, minus dziesięć, minus piętnaście. Wszystko przez ostatnią dobę mocno skorekciło, a i tak mamy piętnaście procent zysku od zakupu, który był cztery dni temu, więc słuchajcie, no naprawdę ja jestem bardzo zadowolony, że tutaj całkiem nieźle się to udało kupić, bo mimo że jest korekta na rynku, no to i tak tutaj jest dalej piętnaście procent zysku, a rekordowo tu chyba nawet było trzydzieści pięć procent zysku jeszcze wczoraj, więc to jest wynik naprawdę bardzo fajny. Tutaj portfolio na tej stronce jest stworzone tylko po to, żeby je wam pokazać. Tutaj dla przykładu, żeby na bieżąco monitorować wynik, w każdego z tych coinów wrzuciłem tysiąc dolarów i prawdopodobnie w najbliższym czasie, jeżeli dostaniemy korektę, no to do tego portfela dojdą jeszcze dwa projekty, żeby była równiutka dyszka. No i tak jak wam mówiłem w ostatnim filmie, że my po prostu kupiliśmy za czterdzieści procent i damy wam znać, kiedy drugie czterdzieści procent po prostu wrzucimy w te projekty i kiedy te dwa dodatkowe projekty po prostu będziemy kupować. Wszystko na bieżąco będziemy relacjonować na naszym Telegramie, więc jeszcze raz gorąco zachęcam, żebyście tam dołączyli. I teraz jeszcze na koniec na szybko omówimy sobie Accumulation Trend Score, czyli chyba najlepszy wskaźnik on-chain, który mamy na rynku. Na pewno ten wskaźnik po prostu z największą skutecznością pokazuje, co może się wydarzyć w najbliższym czasie, bo zobaczcie, obecnie jest taki dziwny paradoks, że im wyżej jesteśmy, tym jest mocniejsza akumulacja dużych portfeli. I zobaczcie, wczoraj trzynastego maja Accumulation Trend Score pokazał poziom zero przecinek dziewięćdziesiąt siedem, a przypomnę, że skala tego wskaźnika jest między zero a jeden, więc tutaj jest naprawdę ogromna akumulacja na tych poziomach, mimo że jesteśmy naprawdę bardzo wysoko, mimo że jesteśmy względnie wysoko, bo jesteśmy już coraz bliżej all time high, no to tutaj ta akumulacja zdecydowanie nie słabnie. I zobaczcie, jeżeli dostaniemy taki scenariusz, że tutaj tak jak w styczniu podkreślimy jakiś szczyt i ta akumulacja będzie zdecydowanie spowalniać, no bo zobaczcie, na tym szczycie akumulacja wynosiła zero przecinek osiemdziesiąt, a na tym szczycie styczniowym już tylko zero przecinek zero pięć, więc prosta matematyka tutaj nam podpowiada, że była dwadzieścia razy słabsza niż podczas tego pierwszego all-time high i z perspektywy czasu po prostu widzimy, jak świetnie to wyznaczyło po prostu szczyt na szerokim rynku, więc też my będziemy was na bieżąco update'ować, jeżeli chodzi o ten wskaźnik. Sami go sobie nie włączycie, bo jest on w płatnej wersji Glassnode'a, ale my na pewno regularnie będziemy was update'ować, jeżeli będą tu jakieś ciekawe informacje. No i słuchajcie, w tym filmie to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Zachęcam was jeszcze raz, żebyście zasubskrybowali nasz kanał, zostawcie łapkę w górę i jakiś komentarz pod tym filmem, żeby po prostu wypchać ten algorytm YouTube'a. Jeszcze raz gorąco was zachęcam, żebyście dołączyli na naszego Telegrama. No i ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć.